Skądka je sniég? Ùsta ju jesenné wiatrë. Przëszłë pierszé mrozë. Nënka Ruda ze swòjégò dodomù mdzë blónama zdrzi na zemiã i rzekła do swòji òtroczëcë Zemi: Òskùb pióra òd pilów i przërychtuj baro, baro wiôlgą zachlastnicã, żebë jô mia czim przëkrëc zemiã, żebë zbòża i trôwë tam nie pòwëmarzałë. Zgniłô zemia wcale sã nie pòspiéwô. A czej zachlastnica ju bëła zrobionô, zemia sama sã legła pòd nią i chaszka. Tegò je ju za wiele, tegò je ju pò prôwdze za wiele, rzekła Ruda do òtroczëcë. Ze wszëtczich nórtów wëskòczëło baro, baro wiele krôsniãtów w zelonëch òbleczeniach. Kùli jich bëło, jô nie wiém, bò zyma téż jich nie zdążëła pòrachòwac. Krôsniãta chùtkò przeskòczą do zemi i rozpruł ji zachlastnicã. Z rozpruti zachlastnicë lecą pióra na zemiã i przëkrëją wiôldżi dzél. Òdtądka më mómë sniég.